Witam wszystkich. Tym razem chciałam Wam pokazać, jak zrobić bardzo wesołą, szydełkową serwetkę. Może to być również podkładka pod kubek albo wykonany ze sznurka dywanik. Kształt bardzo przypomina kwiatka. Ja zrobię z różnokolorowych tutaj kordonków, włóczek. Można wykorzystać nawet tutaj pokażę takie mulinki, jeżeli ktoś ma w nadmiarze. Ja myślę, że wykorzystam. Przygotowałam, tak jak wspomniałam, różnokolorowe kordonki. Są to stare polskie kordonki firmy Ariadna. Tutaj również przygotowałam włóczkę, która się świetnie nadaje na tego rodzaju robótkę, Alize Miss. Jest to merceryzowana bawełna, więc bardzo fajnie się y, można, bardzo fajnie można ją wykorzystać. Kolor oczywiście zależy od nas, jaki y, zrobimy na taką serwetkę. Ja postanowiłam, że będzie to taka właśnie wesoła, różnokolorowa serwetka i środek będzie żółty. Kwiatek przeważnie kojarzy nam się z żółtym środkiem, więc ja również taki zrobię. Serwetka nie jest trudna. Bym powiedziała, że jest naprawdę łatwa, nawet dla początkujących do wykonania. Także zabieramy się za pracę. Jedynie, jedynie trudność mogą troszkę nastręczyć pęczki, które zaraz będziemy wykonywać. Proszę zrobić pętelkę. Zaczniemy od pięciu oczek łańcuszka, a jeszcze zapomniałam, ważna sprawa, ja używam akurat szydełka dwa milimetry. Używam cienkich tutaj kordonków i w związku z tym cienkie szydełko. Wkładam więc to szydełko i proszę zrobić pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Następnie ten łańcuszek zamykamy w kółko, czyli szydełko wbijamy w pierwsze oczko, od którego rozpoczynaliśmy pracę, przybliżamy do siebie pętelki. Na szydełku robimy narzut i przeciągamy przez te dwie pętelki. Właśnie zrobiliśmy oczko ścisłe i powstało nam takie małe kółeczko. Teraz proszę zrobić trzy oczka łańcuszka.
I właśnie tutaj już rozpoczniemy robienie tych pęczków, które mogą troszkę z początku wydawać się trudne, ale są bardzo urocze. Trzy oczka łańcuszka. Następnie proszę zrobić narzut i szydełko wbijamy w nasze kółeczko. Wbijamy szydełko, również robimy narzut i wyciągamy długą pętelkę, taką na wysokość tych trzech oczek, ale nie przerabiamy jej. Dalej proszę zrobić narzut, znów wbijamy szydełko w tą pętelkę, znów wyciągamy dość długą właśnie taką pętelkę i już mamy dwa nawinięcia naszego pęczka. Znów proszę zrobić narzut i po raz kolejny powtórzyć tą samą czynność co przed chwilą. Mamy już trzy nawinięcia i ostatnie czwarte, narzut w kółeczku, wyciągamy czwartą pętelkę. Cztery pętelki mam już zrobione. Nasze pęczki będą się składały właśnie z czterech nawinięć. I teraz połączymy to wszystko w całość. <clears throat> Robimy narzut. Ostrożnie przeciągamy przez wszystkie pętelki oprócz tej, która już, już była od początku na szydełku, czyli oprócz tej tutaj, tej pierwszej. Mamy dwie pętelki na szydełku. Robimy jeszcze raz narzut i przeciągamy przez te dwie pętelki. Pierwszy pęczek jest już zrobiony i jeszcze proszę zrobić pięć pęczków. Każdy pęczek będzie oddzielony dwoma oczkami łańcuszka, więc teraz robimy dwa oczka, znów narzut i kolejny pęczek naszej, w naszym kółeczku. Ja już mam dosyć dużą wprawę w tych pęczkach. Już mam dwa nawinięcia, trzecie i czwarte. Mam nadzieję, że spodobają się one Wam po pewnym czasie. Narzut ostrożnie przeciągam przez te pętelki, oprócz tej pierwszej na szydełku i przerabiam ją. Znów dwa oczka i kolejne.
Właśnie zrobiłam pięć pęczków. Razem z tym pierwszym, od którego rozpoczynaliśmy, to sześć pęczków. I właśnie kwiatuszek, ten pierwszy rząd tego kwiatuszka będzie się składał z sześciu pęczków. Ostatni już jest zrobiony. Zanim proszę zrobić jeszcze dwa oczka łańcuszka i łączymy cały ten rząd, wbijając szydełko w łączenie tutaj tego pierwszego pęczka. W te oczko, które było takim przerobieniem, wbijamy tutaj szydełko i robimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez to oczko i pętelkę na szydełku, która mi się tutaj strasznie ciasno zrobiła, i już gotowe. Rozciągamy te, te pęczki tak na całość łańcuszka i pierwszy rząd jest już za nami. Drugi rząd rozpoczniemy od zrobienia oczka ścisłego w pierwszą dziurkę tutaj. Wbijamy szydełko w dziurkę pomiędzy pierwszym a drugim pęczkiem i robimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez tą dziurkę i pętelkę na szydełku. Następnie proszę zrobić pierwszy pęczek, czyli rozpoczynamy od trzech oczek łańcuszka. Zawsze taki pierwszy pęczek w rzędzie się w ten sposób tak nietypowo rozpoczyna. Ja sobie troszkę rozwinę tutaj włóczki i robimy pierwszy pęczek. Narzut wbijamy właśnie w tą dziurkę i cztery nawinięcia. Każdy pęczek będzie miał cztery nawinięcia. Przerabiamy ten pęczek i już jest pierwszy gotowy. Następnie proszę zrobić dwa oczka łańcuszka, narzut i w tej samej dziurce, w której był już pierwszy pęczek, kolejny pęczek z czterech nawinięć. Trzy i ostatnie, czwarte. Ostrożnie przerabiam. I tak proszę zrobić do końca tego rzędu. W każdej dziurce pomiędzy pęczkami ma być po dwa pęczki oddzielone dwoma oczkami łańcuszka.
I również proszę pamiętać, że te serie pęczków oddzielamy również dwoma oczkami łańcuszka. Także za tym drugim pęczkiem dwa oczka łańcuszka, narzut i przechodzimy do kolejnej dziurki i przerabiamy po dwa pęczki. Tak do końca rzędu łączymy ten rząd, wbijając szydełko w pierwszy pęczek, podobnie jak to było w przypadku tego pierwszego rzędu. Drugi rząd jest już połączony. Żeby zacząć rząd trzeci, również robimy oczko ścisłe w lewo, czyli wbijamy szydełko w pierwszą dziurkę, narzut, przeciągamy włóczkę przez tą dziurkę i pętelkę na szydełku. I również rozpoczynamy tak jak poprzednie rzędy, będzie on praktycznie bardzo podobny, z małą drobną zmianą w ilości oczek. Rozpoczynamy jak zawsze od trzech oczek łańcuszka. Teraz pierwszy pęczek w pierwszej dziurce robimy. Pierwsze nawinięcie, drugie, trzecie i czwarte. Jak ktoś chce, oczywiście może robić więcej nawinięć, wtedy te pęczki będą takie y, faktycznie, będą to, to takie kuleczki. Przeciągamy przez pętelki i przerabiam pierwszy pęczek i w zasadzie różnica polega na tym, w tym trzecim rzędzie, że pęczki oddziela wszystkie od siebie w tym rzędzie, oddziela tylko jedno oczko łańcuszka. A więc proszę zrobić jedno oczko, narzut i przechodzimy do drugiego pęczka, pęczku w tym, w tej pierwszej dziurce, ponieważ znów w każdej dziurce robimy po dwa pęczki. Robię trzy nawinięcia już, przeciągam i tak jak mówiłam, różnica jest taka, że oddzielamy każdy pęczek od siebie jednym oczkiem łańcuszka i w każdej dziurce robimy po dwa pęczki. Łączymy identycznie, tak jak te dwa rzędy poniżej i to już będzie, te trzy rzędy będą już środkiem w naszej serwetce kwiatuszkowej. Trzeci rząd jest już zrobiony i połączony. Odcięłam żółtą włóczkę, żeby zmienić kolor na pomarańczowy. Akurat zaczynam płatki, tak zwane płatki od koloru pomarańczowego, ale oczywiście kolory można samemu sobie dobierać albo po prostu płatki zrobić w jednym kolorze, środek w innym kolorze i takie wykończenie też w innym, jeżeli nie macie zbyt dużo kolorów włóczek. Rozpoczniemy pracę oczywiście od zrobienia pętelki.
Robię pętelkę i ten rząd będzie bardzo prosty. Tutaj, gdzie odcięłam włóczkę, pomiędzy właśnie tym miejscem łączenia a drugim pęczkiem w dziurce wbijam szydełko, łapię moją pętelkę, przeciągam tak, żeby nie przeszedł supełek i robię jedno oczko łańcuszka. To jest w przypadku osób, które zmieniają kolory. Tak można zmieniać te kolory. Warto zmienić w tym momencie, żeby oddzielał się środek od dalszej części. Dalej można już nie zmieniać, jeżeli macie mało kolorów, ale tutaj pasowałoby. I jedno oczko łańcuszka mamy już zrobione. Dalej proszę zrobić dwa oczka. <clears throat> Razem te trzy zastępują pierwszy słupek. Co dalej? Robimy narzut i jeszcze raz w tej samej dziurce robimy jeden słupek. Czyli mamy koło siebie dwa słupki. Te niteczki oczywiście trzeba pochować, żeby tu nic nie wychodziło. Mamy dwa słupki obok siebie i dalej ten rząd będzie wyglądał następująco. Raz w jednej dziurce robimy dwa słupki, w następnej robimy narzut, wbijamy szydełko właśnie w następną dziurkę, również słupek, dwa oczka łańcuszka i znów w tej samej dziurce słupek. Taki mały motyw. I dalej w następnej dziurce dwa słupki bez żadnych oczek. Pierwszy i znów obok w tej samej dziurce drugi. W następnej dziurce znów ten motyw, dwa słupki, dwa słupek, dwa oczka, słupek i tak do końca tego rzędu naprzemiennie wykonujemy taki schemat. Przerobiłam rząd czwarty właśnie tym schematem, który mówiłam, naprzemiennie. Raz, dwa słupki, dwa oczka, przepraszam, słupek, dwa oczka, słupek i obok siebie w następnej dziurce dwa słupki. Łączymy ten rząd, wbijając szydełko w pierwszy słupek, który był trzema oczkami łańcuszka, w to górne oczko i oczko ścisłe. To jest taka informacja, która już nie będzie powtarzana, bo będzie się przewijać do końca rzędów. Także w ten sposób łączymy. Ja tutaj już odcinam kolor pomarańczowy, więc sobie tutaj Zmienię kolor, ale jeżeli Wy nie zmieniacie, to, to nie róbcie tego. <laughs> Już mam przygotowaną następną włóczkę i w tym samym miejscu, w którym było łączenie, wbijam szydełko i dodaję następny kolor. No trochę tych niteczek do pochowania będę miała, ale efekt będzie super. Niteczka jest, pętelka jest zdecydowanie za duża i troszkę mi się tutaj to wszystko plącze, ale tak to jest z cienkimi włóczkami. Następny kolor mam już dodany i następny rząd, piąty, rozpoczynamy od zrobienia jeszcze dwóch oczek łańcuszka, ponieważ jedno już mam zrobione, dwa oczka razem trzy, które zastępują pierwszy słupek. Dalej narzut i na słupku obok robimy słupek. Wszędzie tam, gdzie są dwa słupki obok siebie, robimy słupek na słupku. Tak jak w tym przypadku. Następnie proszę zrobić narzut i w motywie, który robiliśmy, słupek, dwa oczka, słupek, w dziurce wbijamy szydełko i robimy tym razem dwa słupki w tej dziurce, dwa oczka łańcuszka i znów w tej dziurce dwa słupki. I tak będziemy powtarzać wzór w tym rzędzie piątym do samego końca. Raz właśnie taki motyw, a następnie słupek na słupku. Także bardzo prosta serwetka, a jednocześnie bardzo ciekawa. I tak powtarzamy do samego końca tego piątego rzędu i łączymy identycznie tak jak pokazywałam w czwartym rzędzie. Piąty rząd jest już skończony. Wygląda tak. Dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki w jednej dziurce, w następnej dwa słupki obok siebie, słupek na słupku, można to tak powiedzieć. Ja już go połączyłam, dodałam kolejny kolor i rząd szósty rozpoczniemy identycznie jak poprzednie rzędy, czyli od trzech oczek łańcuszka. Ja już mam jedno zrobione przy dodawaniu koloru, więc robię tylko dwa. Następnie słupek na słupku i ten schemat będzie powtarzany do końca serwetki.
Trzy oczka, słupek i zmiany będą tylko i wyłącznie w ilości słupków tutaj w motywie. Tu były dwa słupki, z każdym rzędem będziemy dodawać po jednym słupku, więc w dziurkę motywu wbijam szydełko i robię tym razem trzy słupki. I tak z każdym rzędem będziemy dodawać po jednym słupku. Te niteczki troszkę się tu plączą, przeszkadzają, więc można je na bieżąco chować. Trzy słupki w tej dziurce, dwa oczka łańcuszka i znów w tej samej dziurce trzy słupki. I taki schemat powtarzamy już do końca szóstego rzędu, a więc sami widzicie, że serwetka jest niesamowicie prosta. Dalej, tak jak mówiłam, jak już zrobicie ten motyw, trzy słupki, dwa oczka, trzy słupki, przechodzicie do zrobienia w następnym etapie pomiędzy motywami tych dwóch słupków. Słupek na słupku po prostu. I tak wygląda szósty rząd. Łączymy go identycznie i zaczynamy następny rząd identycznie.